Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W pierwszy dzień tygodnia dwaj uczniowie Jezusa byli w drodze do wsi zwanej Emaus, oddalonej o 60 stadiów od Jeruzalem. Gdy tak rozmawiali i rozprawiali z sobą, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi. Lecz oczy ich były jakby przysłonięte, tak że go nie poznali. On zaś ich zapytał: cóż to za rozmowy prowadzicie z sobą w drodze? Zatrzymali się smutni. A jeden z nich imieniem Kleofas odpowiedział mu: Ty jesteś chyba jedynym z przebywających w Jerozolimie, który nie wie, co się tam w tych dniach stało. Zapytał ich: cóż takiego? Odpowiedzieli mu: to, co się stało z Jezusem Nazarejczykiem, który był prorokiem potężnym w czynie i słowie wobec Boga i całego ludu. Jak arcykapłani nasi przywódcy wydali go na śmierć i ukrzyżowali. A my spodziewaliśmy się, że on właśnie miał wyzwolić Izraela. Ale po tym wszystkim dziś już trzeci dzień, jak to się stało. Nadto jeszcze niektóre z naszych kobiet przeraziły nas. Były rano u grobu, a nie znalazłszy jego ciała, wróciły i opowiedziały, że miały widzenie aniołów, którzy zapewniają, iż on żyje. Poszli niektórzy z naszych do grobu i zastali wszystko tak, jak kobiety opowiadały, ale jego nie widzieli. Na to on rzekł do nich: o nierozumni, jak nieskore są wasze serca do wierzenia we wszystko, co powiedzieli prorocy. Czyż Mesjasz nie miał tego cierpieć, aby wejść do swej chwały? I zaczynając od Mojżesza, poprzez wszystkich proroków, wykładał im, co we wszystkich pismach odnosiło się do niego. Tak przybliżyli się do wsi, do której zdążali, a on okazywał, jakby miał iść dalej. Lecz przymusili go, mówiąc: zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi i dzień się już nachylił. Wszedł więc, aby zostać wraz z nimi. Gdy zajął z nimi miejsce u stołu, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał go i dawał im. Wtedy otworzyły się im oczy i poznali go, lecz on zniknął im z oczu. I mówili między sobą: czy serce nie pałało w nas, kiedy rozmawiał z nami w drodze i pisma nam wyjaśniał?
W tej samej godzinie zabrali się i wrócili do Jeruzalem. Tam zastali zebranych 11, a z nimi innych, którzy im oznajmili: Pan rzeczywiście zmartwychwstał i ukazał się Szymonowi. Oni również opowiadali, co ich spotkało w drodze, jak go poznali przy łamaniu chleba. Oto słowo Pańskie. Usiądźmy na chwilę, może trochę dłużej niż zazwyczaj. I ta dzisiejsza Ewangelia, ona jest bardzo ujmująca w takim znaczeniu, że pokazuje nam drogę chrześcijańskiego życia. Drogę rozwoju naszej wiary. Zobaczmy, w ogóle tutaj mamy drogę. Jest dwóch uczniów w drodze do Emaus. Jeden ma na imię Kleofas, a drugi z tych uczniów ma twoje imię. Bo my jesteśmy w tej drodze. My jesteśmy na tej drodze. Jesteśmy na drodze wiary. I ci dwaj uczniowie wychodzą z pewnego momentu, wychodzą z Wielkiego Piątku, od krzyża Jezusa. I oni są smutni, zatrzymali się smutni, są przerażeni. I cały czas w drodze rozmawiają o tym, co się stało z Jezusem, jak go zabito niesprawiedliwie. To tak jest, jak umiera ktoś bliski, to po jego śmierci my trwamy w rozmowach o tej osobie. Oni trwają w rozmowach o Jezusie. Boli ich serce. Oni idą z Jerozolimy do Emaus, schodzą w dół. Czyli tak symbolicznie można by powiedzieć, pogrążają się w pewnej depresji. Uciekają od tego miejsca, gdzie było tak źle. I to jest jakby ich stan, ale jest jeszcze stan ich wiary. Ci uczniowie wiedzą, że Jezus zmartwychwstał. Powiedziały im to kobiety, które miały widzenie aniołów. A ci aniołowie powiedzieli kobietom, że Jezus zmartwychwstał. Więc oni o tym usłyszeli. Oni wiedzą, bo poszedł do grobu Piotr i zastał tak, jak powiedziały kobiety. Więc tak naprawdę oni mają taką wiarę, jaką my mamy po zmartwychwstaniu, bo też słyszeliśmy o zmartwychwstaniu Jezusa.
Ale oni w to nie dowierzają. I dlatego są smutni. Ich ludzkie plany umarły z Jezusem. Ich serce umarło. Plany narodowe, osobiste. Oni uciekają z Jerozolimy. Być może boją się tego, co może ich tam spotkać. I to jest pierwszy wymiar tej Ewangelii. Ale w tej drodze, i to jest początek, coś się takiego wydarza, że zakończenie jest zupełnie inne. Bo oni wrócą do tej Jerozolimy podniesieni na duchu. Ale co się w tej drodze wydarza? Oni spotykają Jezusa zmartwychwstałego. Tylko że oni Go nie poznają. Znaczy Jezus im cały czas towarzyszy w tym, ale oni Go nie poznają. Ale kiedy ich dopiero to spotkanie przemienia? Jak razem z Jezusem zaczynają zgłębiać Pismo Święte. On im wyjaśnia Pismo Święte. I wtedy to spotkanie ich przemienia. Dopiero Słowo Boże, które wyjaśnia im Jezus. To trochę ma coś wspólnego z depresją. Depresja zaczyna się u człowieka wtedy, kiedy on sobie trudne fakty, których doświadczył, negatywnie i przeciwko sobie interpretuje. I oni tak to robili. A koniec tej choroby jest wtedy, kiedy człowiek zobaczy rzeczywistość taką, jaka jest naprawdę i kiedy przyjmuje prawdziwe przekonania, w tym wypadku powiem chrześcijańskie przekonania. Jezus wyjaśnia im po kolei, od Księgi Rodzaju, przez cały Stary Testament, przez proroków do końca, wszystkie teksty, które mówią o tym, co miał czynić Mesjasz. I on to im wyjaśnia. I co oni zauważają? Potem sobie to powiedzą razem, że serce w nich pała, goreje, czyli wzrasta w nich gorąca wiara, która odmienia ich myślenie. Jakby zobaczcie, zewnętrzne fakty się nie zmieniają, ale coś się w nich zmienia. Opierają się na wierze, bo oni wiedzą, jak wierzyć. Zmienia się ich postawa, bo dotykają Słowa Bożego, które samo w sobie naprawdę jest interesujące, jest przemieniające, jest bardzo praktyczne, daje nam tysiące porad, co mamy zrobić, ale też pokazuje, jak uzyskać łaskę na to. I przemienia ich to Słowo.
Podnosi im się serce, nastrój, dlatego chcą, żeby ten Jezus, którego jeszcze nie rozpoznali, z nimi pozostał. A kiedy otwierają się im oczy? Kiedy Jezus połamie chleb. Ten połamany chleb to symbolicznie Jezus połamał ich ludzkie myślenie, ich to spodziewanie się. Tak, żeby mogli w końcu zobaczyć, co im Bóg chce powiedzieć. I nagle oni widzą Jezusa zmartwychwstałego w znaku Eucharystii. Ale jak go dostrzegą, to on znika sprzed ich oczu. Znika to nie oznacza odchodzi, on zostaje. Ale ta obecność jest w nich. I wtedy nie jest tylko obecność Jezusa w nich, ale jest w nich pokój Jezusa. Bo oni myślą jak Jezus, mówią jak Jezus, odczuwają jak Jezus. I to, czego się bali tej Jerozolimy, tego źródła strachu, tego zagrożenia, oni nagle już nie mają potrzeby schodzić do Emaus, tylko na nowo wracają do Jerozolimy. Na nowo wracają tam do Jerozolimy. Żeby się podzielić radością spotkania z Panem, żeby podzielić się radością Chrystusa, który jest z nimi. To nie jest wesołość, ale to jest pokój. Zrozumiałem ten pokój, kiedy zmarł mój ojciec. I mogę powiedzieć, że doświadczałem wtedy takiego emocjonalnego bólu, też rozstania i smutku, i to było jakby normalne od tej strony. Ale miałem też w sercu pokój. I pamiętam akurat dzień po śmierci mojego ojca, w dzień zaduszny, mówiłem kazania w kościele, ale mówiłem to naprawdę z serca i do dzisiaj pamiętam to jedno zdanie, które mówiłem, że dziwnie jest spokojne nasze serce. Bo przy Jezusie zmartwychwstałym my trochę inaczej widzimy, że nasi bliscy żyją w Nim i przy Nim. I widzimy wszystkie konteksty wiary. I światło wiary rozświetla nasz smutek. Zmartwychwstały Pan Jezus przychodzi, żeby nas podnieść na duchu, żeby nam pokazać, że jest z nami. On jest z nami w Eucharystii, ale jak wychodzimy, też jest z nami. On cały czas z nami jest.
I ci uczniowie sami, gdy wrócili do Jerozolimy, to siadają z innymi apostołami, uczniami i dzielą się swoją wiarą, swoim doświadczeniem spotkania z Panem Jezusem. Przez Słowo i na tej drodze ich życia i w Eucharystii. I to im wzajemnie pomaga. I można powiedzieć, to jest taki krąg biblijny. Tyle mówi Ewangelia. Jest to pewna droga wiary, którą nieustannie przechodzimy, bo my ciągle przechodzimy od Wielkiego Piątku do Niedzieli Zmartwychwstania. I ta Ewangelia nas pyta, czy już mam wiarę wielkanocną? Czy mam wiarę, która daje mi pokój w różnych niepokojach życia, które dzisiaj są chociażby, których doświadczamy, a widomym znakiem tego są te nasze maseczki. Czy Bóg daje mi pokój? Wiecie, jak się otworzy internet, to nie wiem jak was, ale mnie jako księdza zalewa czasami jakaś tam ilość takich materiałów, że koniec świata, jakichś spisków i innych rzeczy, sióstr modlących się prawie że krzyżem i przepowiadających pewne rzeczy. Ja mam taki test 30 sekund. Czy to mi daje pokój? Bo ten, kto autentycznie spotkał Jezusa zmartwychwstałego, ma pokój. Znaczy idzie w stronę pokoju. Czy to raczej rozdziela mi serce? I wiele z tych rzeczy to są po prostu dziwne rzeczy. I to przypomina trochę uczniów z Wielkiego Piątku, którzy są w chaosie i się trochę szamotają w tym życiu i wierze. Ci uczniowie po spotkaniu z Chrystusem są pełni pokoju. Chrystus pragnie nam dać pokój. Wszystkim, tu na tej mszy świętej, w domu. Ja was zachęcam do czytania Pisma Świętego. Takiego spokojnego czytania Ewangelii Świętego Łukasza i Dziejów Apostolskich w kółko. To mogą być trzy zdania, to może być jeden rozdział, to może być wszystko od razu. Czytając, zobaczycie, że będą fragmenty, które będą nas podnosiły na duchu. Po latach mojego życia, a już trochę ich jest, myślę, że jestem za połową życia, a nie wiadomo, czy nie pod koniec, bo któż z nas wie, to mogę powiedzieć, że to, co najbardziej uformowało moje chrześcijaństwo, to nie wykłady, Nie książki religijne, ale Słowo Boże, Ewangelia, Dzieje apostolskie. I no, daje mi to niesłychany pokój. A jak popatrzymy na historię Kościoła, to my to tam widzimy. Franciszek z Asyżu uwierzył w Ewangelię i zaczął tak żyć. Tłumy za nim poszły. I do dzisiaj jest jednym z najbardziej kochanych ludzi. Dlaczego? Bo żył Ewangelią. Bo żył Jezusem. Ignacy Loyola, żołnierz, awanturnik, ranny, siedzi w domu, musi wyzdrowieć, nie ma co czytać, czyta Pismo Święte i tego przemienia. I dzisiaj go znamy jako świętego Ignacego z Loyoli. Człowieka niesłychanego pokoju. Teresa od Dzieciątka Jezus. W jej czasach nawet Pisma Świętego nie było za bardzo można czytać, więc je przemyciła we fragmentach Stary Testament do Karmelu. I w jej czasach, kiedy tylko 2 razy w roku można było przyjmować Komunię Świętą, bo tak straszna herezja jansenizmu opanowała tamten czas, to ona przez swoje pragnienia odmieniła jakby życie całego Kościoła. I papież, patrząc na jej życie, na jej zapiski, mówi: no nie, to trzeba teraz przyjmować Komunię Świętą najczęściej jak się da. Nawet 2 razy dziennie na mszy świętej. Słowo Boże. Tam spotkamy żyjącego Jezusa. Więc jak będziemy mieli szczególnie trudne momenty, to miejmy swoje fragmenty Pisma Świętego, swoje psalmy, które sobie czytajmy, żeby budowało to naszą wiarę.